Taka pierwsza dla nas bardzo ważna rzecz to tym projektem modernizacja infrastruktury sportowej w Zespole Szkół Publicznych nr 1, budowa boiska lekkoatletycznego. Niestety to chyba już był czwarty przetarg, tak panie burmistrz? Czwarty przetarg. Mieliśmy problem z wyborem wykonawcy, ale praktycznie przed 2 godzinami, 2 godziny temu podpisaliśmy umowę z wykonawcą z terminem na koniec października. Niestety koszt jest wyższy niż zakładaliśmy. Jednak jesteśmy po rozmowie z Ministerstwem Sportu i ta różnica w proporcji 50 na 50, ta zwyżka, 50% z tej zwyżki jest deklaracja Ministerstwa Sportu, że zwiększymy także udział miejski, więc umowa została dzisiaj podpisana. Rada Miasta w ubiegłą środę wyraziła zgodę na takie rozwiązanie, więc prace ruszą prawdopodobnie, można powiedzieć, że już jeszcze w tym tygodniu, bo przekazanie placu także nastąpiło dzisiaj. 12 listopada jest planowana wizyta ministra sportu w Kościerzynie, więc być może będzie na otwarciu. Kaszubski Inkubator Przedsiębiorczości. Wczoraj mieliśmy dni otwarte. Część z Państwa była. Budynek został odebrany. Chyba w dniu jutrzejszym zostanie przekazany operatorowi już w zarządzanie, więc ta inwestycja też powoli jej realizacja wkracza w taką już fazę wykonawczą. Otwarcie zgodnie z planem 28 października. Bardzo wdzięczna akcja, już po raz drugi ją realizowaliśmy i uważamy, że powinna się wpisać i się w naszym jakby ocenie wpisze na stałe w kalendarz wszystkie dzieci z klas pierwszych wyposażone przez miasto w kamizelki odblaskowe. To o tyle istotne, że weszła ustawa, która nakazuje nam wszystkim, bez względu na wiek, poruszanie się po zmroku, po drogach publicznych w kamizelkach czy w ubiorach z elementami odblaskowymi. Chcemy rozpropagować jakby to hasło, a najlepszym ambasadorem na tego typu sprawy są dzieci. Z jednej strony to ich bezpieczeństwo, a z drugiej strony jak dziecko przyjdzie w kamizelce do domu, to z całą pewnością rodzina się też tym zainteresuje. Chcielibyśmy, widząc jaki pozytywny odzew jest, też propagować jakby to rozwiązanie wśród osób dorosłych. Tutaj szczególnie liczymy też na Radę Seniorów i w ogóle generalnie seniorów. To jest grupa wiekowa, która ma sporo czasu. Chcemy z taką akcją edukacyjną Edukacyjną. Też chcemy tę akcję też skierować właśnie do osób dorosłych, a szczególnie seniorów. Radiowóz zakupiony za zgodą Rady Miasta ze środków budżetu miejskiego dla Komendy Powiatowej Policji, a też samochód dla naszej Straży Miejskiej, która ten wyeksploatowany już kierujemy wręcz, <laughs> szukamy nabywcy, a no, to auto w dobrym stanie technicznym, nie nowe, używane, ale w dobrym stanie technicznym. Myślę, że będzie służyło naszej Straży Miejskiej przez kolejne lata i to tak zaplanowaliśmy. Tak zresztą życzył sobie pan komendant policji, bo tak policja odpowiadała, więc o 15:00, myślę, zaraz po konferencji byśmy się tym zajęli. Też sprawa wielokrotnie poruszana na sesji przez radnych to monitoring, szczególnie tego miejsca znanego nam wszystkim, niedaleko parku. Tam w głębi widzimy obiekty, z którymi mamy największy kłopot, to jest budynki handlowe przy ulicy Dębowej. Nowa kamera monitoringu o dużej rozdzielczości sądzimy, że ułatwi pracę Straży Miejskiej, ale też policji. 8 chcielibyśmy zaprosić Państwa na Stadion Miejski w Kościerzynie. Myślę, że bardzo ciekawa impreza, wojewódzki finał piątego turnieju Orlika o Puchar premiera Donalda Tuska, dzisiaj już prezydenta Rady Europejskiej, więc którego też zapraszamy, tak.
Którego też zapraszamy.
Właśnie zastanawialiśmy się, gdzie mamy wysłać zaproszenie, bo <laughs> okazuje się, że już nie do kancelarii premiera, ale <coughs> turniej wojewódzki po raz pierwszy w Kościerzynie będzie rozgrywany.
Odbyła się kolejna edycja Kościerzyna za pół ceny. To już trzecia edycja tego wydarzenia. Cieszyła się jak zwykle, jak w poprzednich edycjach, bardzo dużym oddźwiękiem, popularnością wśród mieszkańców i turystów. W przyszłym roku to będzie przełom marca, kwietnia i potem, tak jak teraz, podobnie to będzie w okolicach września. Myślę, że widać po innych miastach, że ta akcja cieszy się popularnością nie tylko w Kościerzynie. Ostatnio słyszałem w Toruniu, także biorą z nas przykład, oby u nas po prostu tych podmiotów było jak najwięcej. Wczoraj przebywałem w okolicach browaru i znajomy próbował tam dostać się na obiad i mówi, że niestety wszystkie miejsca zajęte, więc widać z tego, że to był dobry, dobry, dobry pomysł, także będziemy na pewno tą akcję kontynuować, jednocześnie zachęcając, tak jak wcześniej powiedziałem, żeby jak najwięcej podmiotów wzięło w niej udział.
Budżet obywatelski, rzeczywiście komisja rozpatrzyła wnioski. Ewa, krótko. Pani burmistrz Ewa, która była w składzie komisji, myślę, ma największą wiedzę, parę informacji.
Wnioski te dotyczą tak, poprawy bezpieczeństwa na ulicy Wyspiańskiego Grottgera, schody łączące ulicę Karnowskiego z ulicą Sędzickiego. To jest drugi wniosek. Trzeci wniosek, plac zabaw na ulicy Małej Kolejowej, chodnik na ulicy Małej Kolejowej i plac zabaw, no, plac sportowy, ja to tak określam, urządzenia siłowe w parku przy ulicy Dworcowej, przy popiersiu Franciszka Sędzickiego. To są te wnioski, które zostały przez komisję zakwalifikowane do dalszej oceny przez mieszkańców.
Czyli takie siłownie jak już mamy, nie? Plac publiczny.
Łączna wartość tych wniosków to tylko kwota około 60 tysięcy złotych, także wszystkie mają szansę na realizację.
Jeżeli one będą mogły być zrealizowane w innym trybie, to oczywiście chętnie zrealizujemy, ale musimy trzymać się tej formuły budżetu obywatelskiego. Tam odpadło część wniosków, ale główny problem, że odpadły, to było albo kwota była zbyt wysoka, bo tutaj trzeba pamiętać, w uchwale było ograniczenie, że pojedynczy wniosek to nie może być więcej niż 20 tysięcy złotych i część tych wniosków przekraczała kwotę, a drugi taki obszar wniosków, które nie zostały rozpatrzone, to wnioski były ewidentnie skierowane do mieszkańców, nie do firm. Jeżeli zgłaszała to firma, to jest zupełnie inny tryb. Budżet obywatelski jest skierowany do mieszkańców. W związku z tym, ale jeżeli te wnioski uznamy, że one są zasadne, to z całą pewnością będziemy też rozważali, bo nie chcemy lekceważyć żadnego wniosku, tylko ta formuła, tak jak powiedzieliśmy, budżetu obywatelskiego, w tych ramach musieliśmy się trzymać. Mieszkańcy, to podstawowe kryterium, mieszkańcy zgłaszają to. I druga kwestia to ten próg 20 tysięcy. Chodziło o to, żeby wypatrywać często małych rzeczy wokół miejsc, gdzie mieszkamy, a oczywiście duże projekty, jeżeli tylko są zgłoszone, nawet to mogą zgłaszać radni, wszyscy możemy je zgłaszać, ale budżet obywatelski zastrzeżony do tych kryteriów, które opisane są w uchwale Rady Miasta. Rok 2015 to będzie ostatni rok tej drugiej edycji Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. W tym roku pracowaliśmy nad, można powiedzieć, nad dwiema lokalizacjami. Jedna to obszar ulicy Bazowej, Składowej, czyli ten trójkąt pomiędzy ulicą Budowlanych, Przemysłową a Drogowców. I drugi, i oczywiście tam prace projektowe trwają. Ostatecznie Tutaj po konsultacji w Radzie Miasta zwyciężyło takie rozwiązanie, połączenie tego planowanego węzła integracyjnego, który chcemy, czyli patrz, takie połączenie wszystkich rodzajów komunikacji na dworcu kolejowym i połączenie tego ze szpitalem specjalistycznym, bo tam też jeździ komunikacja autobusowa, przemieszczają się mieszkańcy. Ten ruch z całą pewnością się nasili po uruchomieniu kolei metropolitalnej, bo to już widać spore zainteresowanie, więc chcielibyśmy ten ciąg ulic od <coughs> dworca kolejowego do szpitala przebudować, poprawić bezpieczeństwo. Tutaj taki główny ciąg ulic to Świętopełka, Mestwina, Skarszewska, Młyńska, dalej Klasztorna, Kościuszki, Piechowskiego. 10 umów podpisanych z przedsiębiorcami, z różnymi podmiotami, między innymi ze szpitalem. Statystykę sporządzoną przez Państwową Straż Pożarną co do ilości zdarzeń, kolizji, to ta statystyka potwierdza, że to jest chyba dobry wybór, jeżeli chodzi o przebudowę tego układu i poprawę tam bezpieczeństwa na tym ciągu ulic.
Na Skarszewskiej na przykład.
Z całą pewnością będziemy ubiegali się o maksymalne dofinansowanie na poziomie 3 milionów złotych. Czy udział własny to będzie więcej niż dodatkowe 3 miliony, bo proporcja jest 50 na 50, tego jeszcze dokładnie nie wiemy, ale z całą pewnością taki projekt, tak należy szacować, że mniej więcej taki będzie koszt.
Czyli około 6 milionów.
Tak zakładamy 6, być może nawet 7 milionów. Budynek Bar Express, tutaj mamy kłopot, aby porozumieć się z konserwatorem co do sposobu prac na elewacji.
Bar Express.
Nie chce nam się konserwator zgodzić na docieplenie, szczególnie tej części frontowej. To jest dla nas komplikacja, bo takie stanowisko, gdybyśmy mieli tylko odtworzyć elementy na elewacji bez docieplenia, to oczywiście spadają parametry, jeżeli chodzi o oszczędność energii. Ale dzisiaj dyskutowaliśmy jeszcze na Radzie, w ciągu tygodnia podejmiemy decyzję, czy jednak trudno, no będą troszeczkę gorsze parametry, ale no możemy się oczywiście kłócić z konserwatorem, pójść, nie wiem, w spór i trafi to gdzieś może nawet w odwołaniu do ministra kultury, bo taka jest procedura, a robota nie będzie zrobiona. Trwają prace na elewacjach, trwają prace wewnętrzne, więc jeszcze na sezon grzewczy można tak powiedzieć, że znikną paleniska i nastąpi redukcja emisji, bo nie będzie spalania węgla, tylko będzie podłączenie pod sieć ciepłowniczą, która w ulicy Dworcowej została wykonana 2 lata temu. Były spotkania tutaj z lokatorami, dokładnie mieszkanie po mieszkaniu omawialiśmy. Nie mieliśmy takich informacji. Czy ktoś będzie niezadowolony? No, z całą pewnością to trzeba
Spalić wszystko.
Się troszeczkę przestawić. Nie ma co kryć, że trzeba będzie też się nauczyć korzystania z tego, bo takie nieroztropne korzystanie chociażby z centralnego ogrzewania może skutkować też no, wynikiem na rachunku, który trzeba będzie zapłacić za ogrzewanie. Ale nie mieliśmy takich sygnałów. A to, że przy tak gruntownej ingerencji, jeżeli chodzi o ingerencję i wejście do mieszkania, no to oczywiście mogą być jakieś obszary konfliktowe, to tego się pewnie nie uniknie, ale staramy się tak prowadzić ten proces inwestycyjny. Szczególnie uczuliliśmy tutaj wykonawcę, żeby współpracował z lokatorem. Jeżeli lokator ma jakieś swoje sugestie, spostrzeżenia, które są słuszne, a które nie pogaszają parametrów, jeżeli chodzi o oszczędzanie energii, czy też generalnie o ideę tego projektu, aby wyrzucać, mówiąc krótko, paleniska, w których będą spalane paliwa i emitowane zanieczyszczenia, to my oczywiście na wszystkie dobre podpowiedzi jesteśmy otwarci. To przecież nie chodzi o to, żeby mieszkańcom utrudniać, tylko żeby ułatwić życie. Nie mamy takich informacji, żeby były jakieś tam protesty. Wszyscy mieszkańcy zostali zaproszeni. Raczej była taka twórcza dyskusja. Zmieniamy też standardy cywilizacyjne, tak, bo to dotyczy także budynków z lokalami użytkowymi, ale szczególnie jeżeli chodzi o mieszkania, aby chociażby te sprawy toalet rozwiązywać od razu też wymiany instalacji elektrycznych, tak jak to ma miejsce w tych dwóch budynkach, które wykonujemy, bo przecież te instalacje często jeszcze pracują na bazie instalacji na przewodach aluminiowych, co jest przeżytkiem, więc a zupełnie inne zużycie prądu dzisiaj mamy w mieszkaniach niż na przykład 10 czy nawet 20 lat temu. Czasami, tak jak mówimy, no, pęknie, nie wiem, materiał i a okres zimowy. Najgorsze są dla tego typu, jeżeli chodzi o instalacje, wczesna wiosna. Po okresie zimowym grunt gliniasty najczęściej, który zamarzł, zmienił swoją objętość, rozmraża się i często okazuje, dochodzi do dużych awarii, szczególnie na wodociągach, więc te rzeczy pewnie są nieuniknione. Oby tylko było jak najmniej. Taki przykład tam na przykład, Jacek, ty pewnie to obserwujesz wcześniej, na osiedlu Rogali. Tam praktycznie no, nie mieliśmy, mówiąc szczerze, idealnej firmy wykonawczej, jeżeli chodzi o firmę drogową. Pokaleczyła nam na przykład sieci preizolowane. Jak poszło ciśnienie, poszła temperatura, to mnóstwo było gdzieś wycięć, bo Państwo znacie technologię, rury preizolowane mają taki przewód monitorujący. Jak wchodzi wykonawca po wykonawca, nie ma generalnego wykonawcy, to jest też duży kłopot.
Każda ingerencja osłabia taką konstrukcję nawierzchni i po jakimś czasie pewno no, gwarancja nie wystarcza, ta nawierzchnia traci.